Dominik Tarczyński urodził się 11 marca 1979 roku w Lublinie, w sercu wschodniej Polski, mieście o bogatej historii, gdzie tradycja spotykała się z duchowością i akademickim życiem. Już od najmłodszych lat wyróżniał się nie tylko ambicją, ale i niezwykłą potrzebą działania. Wychowywał się w rodzinie o silnych wartościach katolickich, co miało ogromny wpływ na jego późniejsze wybory życiowe i zawodowe. Jego ojciec był urzędnikiem administracji publicznej, a matka nauczycielką w szkole podstawowej. To właśnie ona zaszczepiła w nim miłość do książek, historii i sztuki słowa. W szkole średniej Dominik dał się poznać jako uczeń o szerokich zainteresowaniach humanistycznych. Interesował się historią Kościoła, filozofią oraz mediami. Jego koledzy wspominają, że już wtedy miał w sobie pewien rodzaj charyzmy i nieprzeciętnej pewności siebie. W młodości aktywnie działał w organizacjach katolickich, uczestnicząc w licznych wydarzeniach religijnych oraz akcjach społecznych. Był także ministrantem, a później animatorem w duszpasterstwie młodzieży, co ukształtowało jego duchową tożsamość i sposób patrzenia na świat. Po zdaniu matury Dominik wyjechał do Krakowa, aby studiować teologię i filozofię na Uniwersytecie Papieskim Jana Pawła II. To właśnie tam zetknął się z kręgami duchowieństwa, ale również z nowoczesnym podejściem do religii i społeczeństwa. Choć początkowo planował zostać księdzem, z czasem doszedł do wniosku, że jego powołanie jest inne. Chciał działać bardziej w sferze publicznej, łącząc wiarę z życiem społecznym i politycznym. Po zakończeniu studiów w wieku około 25 lat rozpoczął podróże zagraniczne. Odwiedził Wielką Brytanię, Irlandię oraz Włochy. Tam pracował m.in. jako wolontariusz i tłumacz w katolickich fundacjach. Te doświadczenia pozwoliły mu zrozumieć różnorodność ludzkich historii, a także wzmocniły jego przekonanie, że wiara i służba społeczna mogą iść w parze. Zyskał biegłą znajomość języka angielskiego, a jego otwartość na świat stała się znakiem rozpoznawczym. Jednak początki jego dorosłego życia nie były łatwe. W rozmowach, które prowadził wiele lat później, Tarczyński często wspominał o samotności i zmaganiach z własnymi przekonaniami. W pewnym momencie rozważał nawet całkowite odejście z życia publicznego i powrót do cichego życia duchowego. To był czas refleksji, modlitwy i szukania sensu.
Jak sam przyznał, każdy człowiek ma moment, kiedy musi odpowiedzieć sobie na pytanie, kim naprawdę jest. W tym okresie narodziła się jego pasja do dziennikarstwa. Zafascynowany mediami, zaczął współpracować z katolickimi stacjami radiowymi i telewizyjnymi. Był reporterem, publicystą i prowadzącym programy, w których łączył tematykę społeczną z duchową refleksją. Jego styl, bezpośredni, emocjonalny, a zarazem pełen przekonań, szybko przyciągnął uwagę widzów i redakcji. Wśród bliskich znany był z silnej osobowości, ale także z wrażliwości i potrzeby autentyczności. Potrafił z równą pasją mówić o polityce, jak i o ludzkich emocjach. Jego przyjaciele z tamtych lat wspominają, że był człowiekiem niezwykle towarzyskim, ale zarazem skrytym, szczególnie jeśli chodziło o życie prywatne. Zawsze powtarzał, że są granice, których nie należy przekraczać, zwłaszcza w relacjach międzyludzkich. Lata młodości Dominika Tarczyńskiego to czas intensywnego dojrzewania emocjonalnego i duchowego. Z jednej strony ambitny, poszukujący swojego miejsca w świecie człowiek, z drugiej osoba głęboko wierząca, próbująca pogodzić ideały z rzeczywistością. Te doświadczenia miały ukształtować jego przyszłą karierę polityczną, medialną i osobistą, prowadząc go ku roli jednego z najbardziej rozpoznawalnych, ale też kontrowersyjnych polskich polityków XXI wieku. Po powrocie do Polski z zagranicy Dominik Tarczyński rozpoczął etap życia, który na zawsze zdefiniował jego publiczny wizerunek. Jego doświadczenie medialne i charyzmatyczny sposób wypowiadania się sprawiły, że naturalnie odnalazł się w świecie dziennikarstwa. Początkowo pracował w mediach katolickich, w telewizji Trwam i Radiu Maryja, gdzie prowadził programy publicystyczne skupione na wartościach chrześcijańskich, patriotyzmie i tematach społecznych. Jego wypowiedzi były zawsze pełne emocji, a zarazem dobrze przygotowane merytorycznie, co przyniosło mu zarówno zwolenników, jak i krytyków. Z czasem Tarczyński zaczął wychodzić poza środowiska katolickie, pojawiając się w mediach ogólnopolskich. Stał się rozpoznawalny dzięki ostrym, debatowym wypowiedziom i jednoznacznym poglądom. Nie bał się konfrontacji, często używał mocnych słów, które dzieliły opinię publiczną. Jedni widzieli w nim bezkompromisowego obrońcę wartości narodowych i religijnych, inni kontrowersyjnego populistę. Jednak to właśnie ten styl sprawił, że jego nazwisko zaczęło pojawiać się coraz częściej w mediach głównego nurtu. W 2015 roku Dominik Tarczyński zdecydował się na odważny krok – wejście do polityki. Wystartował w wyborach parlamentarnych z listy Prawa i Sprawiedliwości, partii rządzącej, i zdobył mandat poselski. Jego kampania była prowadzona w sposób niezwykle emocjonalny, z naciskiem na patriotyzm, wiarę i bezpieczeństwo Polski.
Tarczyński potrafił przemawiać do tłumów, a jego wystąpienia, pełne pasji i gestów, trafiały do serc wyborców, którzy cenili autentyczność i siłę przekonań. Jako poseł zasłynął z aktywności w sprawach dotyczących polityki zagranicznej, obrony dobrego imienia Polski na arenie międzynarodowej oraz walki z tym, co określał mianem fałszywej narracji zachodnich mediów o Polsce. Wielokrotnie występował w Parlamencie Europejskim, broniąc wizerunku kraju i sprzeciwiając się krytyce dotyczącej stanu praworządności. W 2019 roku został wybrany europosłem i przeniósł swoje działania na forum europejskie, gdzie zyskał reputację polityka nieustępliwego, ale też dobrze przygotowanego i świadomego siły swoich słów. Tarczyński był znany z tego, że jego przemówienia w Europarlamencie często stawały się wiralami w mediach społecznościowych. Potrafił w kilku zdaniach wywołać dyskusję ogólnoeuropejską, a jego wystąpienia były komentowane nie tylko w Polsce, ale również w Wielkiej Brytanii, Francji i Niemczech. Często poruszał tematy suwerenności narodowej, wiary, migracji i tożsamości europejskiej. Krytykował unijne elity, jednocześnie stawiając się w roli obrońcy tradycyjnych wartości i chrześcijańskiego dziedzictwa Europy. Jednak jego kariera nie była wolna od kontrowersji. Media wielokrotnie zarzucały mu zbyt agresywny ton, brak dyplomacji i wykorzystywanie religii do celów politycznych. W odpowiedzi Tarczyński zawsze podkreślał, że prawda nigdy nie jest agresją, a jego styl wynika z głębokiego przekonania o misji, jaką pełni. Często powtarzał, że nie zamierza być politykiem salonowym, lecz kimś, kto mówi wprost, bez kalkulacji i fałszywej grzeczności. W trakcie swojej działalności zdobył uznanie części elektoratu jako polityk odważny, lojalny wobec Polski i Kościoła, a także bezkompromisowy w kwestiach moralnych. Współpracował z licznymi organizacjami charytatywnymi, wspierał młodzieżowe inicjatywy patriotyczne i angażował się w działania edukacyjne. Mimo ogromnego tempa pracy, niejednokrotnie przyznawał, że jego działalność polityczna to nie tylko misja, ale też ogromne obciążenie emocjonalne. Po latach w świecie polityki Dominik Tarczyński stał się jednym z najbardziej rozpoznawalnych polskich europosłów. Występował w programach telewizyjnych, pisał felietony, publikował komentarze w mediach społecznościowych, a jego posty często wywoływały gorące dyskusje. Nauczył się, że bycie w centrum uwagi to zarówno przywilej, jak i ciężar. Każde słowo może zostać wykorzystane przeciwko niemu, a każdy gest przeanalizowany przez opinię publiczną. Mimo to nigdy nie porzucił swojego stylu, ekspresyjnego, czasem prowokacyjnego, ale zawsze szczerego. Wielokrotnie powtarzał, że nie chce być politykiem, który milczy w imię poprawności politycznej. Dla wielu stał się symbolem autentyczności w czasach, gdy polityka coraz bardziej przypominała teatr. Dla innych uosobieniem konserwatywnego świata, z którego nie wszyscy potrafili się już utożsamić. Życie prywatne Dominika Tarczyńskiego od zawsze było tematem, który budził ogromne zainteresowanie opinii publicznej. Mimo że sam polityk wielokrotnie podkreślał, że jego sfera osobista jest święta i nie powinna być tematem medialnych spekulacji, nie udało mu się uniknąć pytań o miłość, rodzinę i relacje z bliskimi. Jego charyzmatyczna osobowość, silne poglądy i obecność w przestrzeni publicznej sprawiały, że ludzie chcieli wiedzieć, kim jest prywatnie, kiedy wyłącza mikrofon i kamery. Dominik Tarczyński od zawsze był człowiekiem o silnych emocjach, ale też o głębokim poczuciu lojalności wobec tych, których kocha. W młodości doświadczył kilku intensywnych relacji, które, jak sam przyznał po latach, nauczyły go pokory i zrozumienia drugiego człowieka. W jednym z wywiadów powiedział: prawdziwa miłość to nie tylko uczucie, ale wybór, decyzja, by trwać przy kimś mimo trudności. To zdanie doskonale oddaje jego podejście do życia uczuciowego. Przez długi czas Tarczyński pozostawał bardzo dyskretny w kwestiach sercowych. Niechętnie pokazywał się publicznie z partnerkami, rzadko zabierał głos na temat swojej rodziny. Dla wielu był zagadką, mężczyzną, który na scenie politycznej mówi z pasją i odwagą, a prywatnie skrywa się za murem milczenia. W środowisku znajomych znany był jednak z poczucia humoru, ciepła i empatii. Potrafił słuchać, doradzać, wspierać. Niektórzy nazywali go człowiekiem o dwóch twarzach, jednej publicznej, twardej i stanowczej oraz drugiej prywatnej, delikatnej i wrażliwej. Wiele osób nie wiedziało, że Dominik Tarczyński przeszedł w życiu kilka trudnych momentów osobistych. W pewnym okresie jego kariery, gdy stał się postacią medialną, musiał zmierzyć się z samotnością i presją otoczenia. Bliscy wspominają, że miał wtedy potrzebę wyciszenia, oderwania się od świata polityki, która coraz bardziej go pochłaniała. To właśnie w tamtym czasie zaczął spędzać więcej czasu w naturze, podróżować po Polsce, odwiedzać miejsca, które miały dla niego duchowe znaczenie: sanktuaria, klasztory, miejsca pielgrzymkowe. W wywiadach powtarzał, że tylko cisza pozwala człowiekowi naprawdę usłyszeć samego siebie. Tarczyński zawsze przywiązywał ogromną wagę do relacji rodzinnych. Często wspominał o swojej matce, która była dla niego autorytetem moralnym i duchowym przewodnikiem. To ona nauczyła go, że prawdziwa siła człowieka nie polega na tym, jak głośno potrafi krzyczeć, ale jak umie przebaczać.
Śmierć ojca, którą przeżył w wieku dorosłym, była dla niego ogromnym ciosem. W jednym z emocjonalnych wystąpień powiedział, że to wydarzenie na zawsze zmieniło jego spojrzenie na życie. Kiedy odchodzi ktoś, kto był filarem twojego świata, uczysz się żyć inaczej, z większą pokorą i świadomością, że czas jest darem. Nie brakowało też momentów, w których media próbowały łączyć go z różnymi osobami publicznymi, sugerując relacje czy bliskie przyjaźnie. Dominik nigdy nie komentował tych doniesień wprost, uznając, że prywatność jest częścią godności człowieka. Jednak ci, którzy znają go osobiście, mówią o nim jako o mężczyźnie wiernym swoim zasadom, wymagającym, ale sprawiedliwym, romantycznym, lecz nie naiwnym. Z upływem lat widać było, że Tarczyński dojrzewa emocjonalnie. Stał się spokojniejszy, bardziej refleksyjny, choć wciąż pełen pasji. W wywiadach coraz częściej mówił o potrzebie równowagi między misją publiczną a szczęściem osobistym. Nie ukrywał, że jego intensywne życie zawodowe wielokrotnie kolidowało z życiem prywatnym, powodując napięcia i konflikty. Polityka daje ci władzę nad słowem, ale odbiera ciszę. A cisza jest potrzebna, by kochać. To jedno z jego najbardziej poruszających zdań, które zyskało popularność w mediach społecznościowych. W kręgach jego przyjaciół mówiło się, że z biegiem czasu zaczął otwierać się bardziej na drugiego człowieka. Stał się bardziej ciepły, mniej surowy wobec innych, a bardziej wyrozumiały. Zrozumiał, że życie nie polega tylko na walce i misji, ale również na bliskości, miłości i zaufaniu. Właśnie to wewnętrzne dojrzewanie, emocjonalna przemiana i potrzeba szczerości z samym sobą doprowadziły go do momentu, o którym mówiono w mediach, chwili, gdy postanowił przerwać milczenie i opowiedzieć o swoim nowym partnerze. To wyznanie, które miało wstrząsnąć opinią publiczną i pokazać, że nawet ludzie o silnych przekonaniach religijnych potrafią zmienić się pod wpływem serca. Kiedy Dominik Tarczyński skończył 46 lat, nikt nie spodziewał się, że to właśnie wtedy zdecyduje się na najbardziej osobiste i odważne wyznanie swojego życia. Polityk, który przez lata budował wizerunek człowieka twardych zasad, wiernego wartościom i konserwatywnym poglądom, niespodziewanie postanowił przerwać milczenie. W długim, emocjonalnym wywiadzie udzielonym jednemu z tygodników, Dominik otworzył się po raz pierwszy publicznie na temat swojej nowej relacji, mówiąc słowa, które zaskoczyły wszystkich. Po latach samotności zrozumiałem, że miłość nie przychodzi wtedy, kiedy jej szukasz.
Tylko wtedy, gdy jesteś na nią gotowy. To wyznanie wywołało prawdziwą burzę w polskich mediach. Internauci, dziennikarze i komentatorzy polityczni zastanawiali się, kim jest nowy partner europosła, o którym dotychczas nie było żadnych informacji. Tarczyński, znany z niezwykłej dyskrecji w kwestiach prywatnych, tym razem nie uciekł od pytań. Choć nie ujawnił imienia ani nazwiska swojej drugiej połówki, potwierdził, że jest w szczęśliwym, stabilnym związku, który nauczył go pokory, wyrozumiałości i nowego spojrzenia na życie. Nie brakowało emocji. Wielu jego zwolenników nie kryło zaskoczenia, a nawet dezorientacji. Dla części konserwatywnych środowisk jego słowa były trudne do zaakceptowania, ale Dominik Tarczyński, jak zawsze, stanął w prawdzie, mówiąc: nie mam nic do ukrycia. Przez lata walczyłem o to, by być sobą w polityce, w wierze, w życiu. Dziś po prostu jestem szczęśliwy. To zdanie stało się symbolem nowego etapu w jego życiu, momentu, w którym przestał bać się ludzkich ocen. Po raz pierwszy nie przemawiał jako polityk, lecz jako człowiek, z sercem, emocjami i potrzebą autentyczności. W rozmowie podkreślał, że jego partner jest osobą, która wniosła spokój do życia pełnego walki i hałasu. Kimś, kto nauczył go, że siła nie zawsze oznacza krzyk, lecz często ciche zrozumienie. Wyznanie to miało także wymiar duchowy. Tarczyński przyznał, że długo zmagał się z wewnętrznym konfliktem między życiem publicznym a prywatnym. Jako osoba głęboko wierząca często czuł presję oczekiwań, zarówno politycznych, jak i religijnych. Ludzie zapominają, że każdy z nas, nawet polityk, jest przede wszystkim człowiekiem, z uczuciami, słabościami i potrzebą bliskości, powiedział. Te słowa odbiły się szerokim echem, bo pokazały w nim nie tylko ideologa, ale człowieka, który odważył się mówić o emocjach w sposób otwarty i prawdziwy. Reakcje społeczne były mieszane. Jedni okazywali mu ogromne wsparcie, pisząc w mediach społecznościowych słowa uznania za szczerość i odwagę. Inni, szczególnie z konserwatywnych środowisk, krytykowali, twierdząc, że jego wyznanie podważa autorytet moralny, jaki przez lata budował. Ale Tarczyński nie próbował się tłumaczyć. Odpowiedział jednym krótkim zdaniem, które stało się wiralem. Miłość nigdy nie jest wstydem. Wstydem jest udawanie, że się jej nie potrzebuje. Od tego momentu jego życie zaczęło nabierać nowego wymiaru.
Stał się spokojniejszy, mniej wojowniczy, bardziej refleksyjny. W wystąpieniach publicznych pojawił się ton, którego wcześniej brakowało. Ciepło, empatia, a nawet humor. W rozmowach prywatnych przyznawał, że partner, z którym dzieli życie, pomógł mu zrozumieć, że siła człowieka nie polega na walce z całym światem, lecz na umiejętności przyjęcia siebie takim, jakim się jest. To wyznanie nie tylko zmieniło sposób, w jaki ludzie patrzyli na Dominika Tarczyńskiego, ale również sposób, w jaki on sam postrzegał świat. Stał się symbolem odwagi, nie tej politycznej, ale ludzkiej. Pokazał, że nawet osoby o mocnych przekonaniach mogą się rozwijać, dojrzewać i odnajdywać szczęście w nieoczekiwanych miejscach. Dla wielu to był szok, dla niego wyzwolenie. W wieku 46 lat Dominik Tarczyński nie tylko przerwał milczenie, ale też otworzył nowy rozdział w swoim życiu. Rozdział, w którym polityk ustąpił miejsca człowiekowi. Jak sam podsumował w ostatnim akapicie swojego wystąpienia, nie wiem, co przyniesie jutro, ale wiem jedno. Nie chcę już żyć w cieniu oczekiwań innych. Chcę żyć w prawdzie. A prawda jest taka, że jestem szczęśliwy.